Dziś taka piękna pogoda, a ja praktycznie od samego rana przy budowie, przy chałupie, kurczę. Najpierw jakieś tam jeszcze porządki, które już były wcześniej zaczęte. Poprzekładałem trochę te wszystkie palety niepotrzebne z... Znaczy no te, które już zostały, już więcej nie zużyjemy pustaków. Trochę było zamówione z zapasem. Zapas za duży został zrobiony. Będę musiał to pewnie, jak ktoś będzie chciał, odsprzedać. No bo nie wiem, co ja z takimi małymi ilościami zrobię. Deski, nie deski, śmieci. Tutaj co prawda na bieżąco w miarę jest sprzątane, ale to wiecie, zawsze, zawsze coś tam się jeszcze znajdzie. Trochę może za wysoki bieg mam. A od jakiegoś czasu, no tu jest pełno ludzi na budowie. Jedno auto, drugie, trzecie. Dwa stoją za, za ciężarówką. Mamy ekipę, która montuje bramę. Wcześniej zostały zamontowane okna. Chłopaki od tynków są, dwa auta. No i oczywiście moi majstry, o. Tam sobie zasuwa majster. Elewację tutaj robią na wykuszach. Tutaj między, między dachami elewacja, znaczy jest ocieplone. Zrobione już siatka, klej i będziemy tam elewację też już Agnieszka miała się zastanowić konkretnie, jaki kolorek chce, bo to wiadomo, kwestia kolorów to jest dla... To, to kobiety wybierają i co tam. Ma być dom jasny jakiś, dlatego brama, e, okna, drzwi, dachówka, antracyt, e, a elewacja ma być jasna. Tak sobie umyśliliśmy i... I mi się to też będzie podobało. Znaczy mi się, mi się ogólnie dach, ten kolor mi się podoba. Ja tam wiecie, na kolorach to się znam jak każdy facet, nie? Ciemny to ciemny, albo inaczej, to jest czarny, tylko o innym odcieniu. Natomiast wiadomo, kobiety to dokładnie wszystko wiedzą, czy to jest antracyt, czy jakiś tam inny srantracyt. Także to wszystko, wszystko nasze szanowne małżonki wiedzą zdecydowanie lepiej niż my, a my jako faceci sobie tym kompletnie nie głowy zaprzątamy, no bo i po co? Nie jest to nam do szczęścia absolutnie potrzebne. To okienko robi robotę, aczkolwiek jest jeszcze do ustawienia, do, do, do regulacji. Już zgłosiłem. Nawet jutro ma ktoś przyjechać. W sumie nie wiem, czy dzisiaj nikt nie miał przyjechać. O, cyk. Trzeba uważać z dachówką, żeby ona nie popękała. To jest ceramika, więc wiadomo, im więcej razy ją przewozimy, ruszamy, tym jest większe niebezpieczeństwo uszkodzenia. Też paleta powinna bardziej prosto stać.
Natomiast, no dlatego też takie porządki jeszcze wkoło domu, chociaż widzicie, tu majstry cały czas, e, co robią tynki, tutaj wynoszą. Też tak, nie wiem, mieli na kubkę nie rzucać, no ale dobra. To się tam akurat rozgarnie, to żaden problem. Mm, folię mieli osobno brać, muszę im jeszcze przypomnieć, bo chyba im się zapomniało. No i w sumie tynki są zrobione. Pokażę wam może później. Nie wiem, chociaż dzisiaj chcę jechać siać. O, tam stoi auto, też widać majstrów. Mam już ciągnik. O, to co dzisiaj rano zrobiłem, to zaczepiłem sobie sześć sześć dwadzieścia do siewnika. Tata pojechał uprawiać pod owies, zaczął uprawiać, mówi, że jest elegancko. Śmiało mogę jechać siać, także rozładuję tutaj to. Pewnie wcześniej jak o wpół do czwartej nie będę na polu. No ale trudno. Trzeba tutaj też to zrobić. No nikt za mnie tego nie zrobi tutaj, tego rozładunku. Fajnie w sumie idzie, auto tutaj sobie stanęło na, na drodze, na utwardzonym. No ja po polu trochę jeżdżę, chociaż to i tak trzeba będzie wszystko wyrównać, zlikwidować, żeby był porządek. Bo to, to przecież takie kolejne nie mogą, nie mogą być. No a gdzieś trzeba jakoś tą dachówkę dowieść też, czy też inne jakiekolwiek rzeczy, no. Tutaj to nie ma o czym, o czym mówić. O, wychodzą majstry, tynkarze. O, także tak to dosyć poszła ta robota, nie powiem, kurczę, naprawdę to wszystko fajnie poszło. Szybko, sprawnie. No i w tym tygodniu nie wiem jeszcze czy będą, nie no, chyba chcą zacząć kłaść dachówkę chłopaki w tym tygodniu. Chcą właśnie tutaj porobić elewację na tych wykuszach, tam żeby później już nie chodzić po tej dachówce, gdzie trzeba. To ma być zrobione i wtedy już doginają tam rury, te, jakie rury? Doginają blachy, gdzieś tam, gdzie potrzeba na okapy. Komin mają przygotowany, nie widać komina. Komin mają przygotowany, komin będzie obrobiony też ładnie z blachy. No, tak doszliśmy do wniosku, że to będzie chyba najlepsze, co może być. Gdzie ten komin? Widać go? Nie widać. No, odwodnienie mamy od domu zrobione, zresztą to jak widać z, z rynien. Raz, że mamy tutaj cały dom mamy e, zrobioną opaskę. Zbiera, o tam jest komin. Cały, z całego wkoło domu mamy zrobioną opaskę, bo w piwnicy też się trochę woda pojawiała, ale to już jak fundamenty były wykopane, od razu była zrobiona opaska. No i później też jeszcze podłączymy sobie rynny do tego. Rynny na pewno częściowo podłączymy do zbiornika na wodę opadową. Chyba taki będę musiał pogadać z chłopakami z Kingspana też e, jakiś taki podziemny zbiornik, byłoby najfajniej. No oczywiście jakiś tam nadmiar, czy może z, z przodu z rynien złapiemy sobie, to też puścimy do odwodnienia. E, no i tyle. Ej, zobacz Grzesiu, dojechaliśmy. Maszyna stoi, a dziadka nie ma.
No.
Dziadkowi pękł wieszak w ciągniku i maszyna się wyczepiła. Dziadek pojechał już, żeby pospawać, ale problem jest taki, że przy maszynie też pękło. Oj, o tu jest trochę mokro na ścieżce. A, a tak już by było ładnie uprawione i bym przyjechał siać, a tak guzik. A, myślałem, że nie zaczepi, ale jednak zaczepi sobie tutaj maszynę. Czy jak on tutaj to jest? Jabłko jest. Co tu się to odczepiło? A, tu się odczepiło, urwało. Tu się urwało. Dobra, spróbujemy podjechać tym ciągnikiem. Zaczepimy i już pojedziemy, nie będziemy czekali na dziadka. Myślałem, że tu tur będzie potrzebny, ale na szczęście nie jest. Kurde, ten ciągnik brudny. Ciągle przy tej roboty, przy tym wszystkim. Zaraz spróbujemy tu, Grzesiu, zaczepić, zrobić. A, dziadkowi się trochę wał obkleił. Tu się wyczepiło dziadostwo.
Jedziemy?
No, zaraz. Nie, muszę wysiąść. Muszę wysiąść i przestawić tam. Kurczę, a tak ładnie uprawione już jest i bym siał. Siałbym, wiesz? Dobra, przymknę tutaj, żeby ci nie wiało. Poczekaj. O, tu jest mokro. Tu jest w tym rogu mokro. Przy tym lesie to jest zawsze mokro. Tu się urwało. Kurna. Tu się urwało. Wieszak pękł. I ramię wypadło i to się urwało i... Tyłek. Co się ty cieszysz?
No to tam coś takiego.
Przecież dostałeś dopiero cukierka, ty. Zarazo jedna. Poczekaj, niech ja, jak zaczepię maszynę, wtedy dostaniesz. Oki?
A kim Mateusz?
Ej!
No Mateusz. On też powiedziałem. Mateusz.
No Mateusz, powinieneś powiedzieć, tatusiu mój kochany Mateuszku. Mam rację?
Tak.
Ty galbatrosie jeden.
Ja
Ajej, jaś taka pierdoła.
to mój tatuś.
Mój tatusiu.
Tatuś.
Kochany tatusiu. Słucham, kochany Grzesiusiu. Jeszcze raz trzeba się przestawić.
A ja tata T V, bo tak cukierka.
A dam ci cukierka, ale jak zaczepię maszynę.
Tak.
Przecież mówiłem. No patrz, do jasnej anielki. Czy on mi tutaj się nie chce skręcić w tym błocie, czy co?
Dziadek, dziadek pojechał.
Tak, dziadek pojechał.
Ale gdzie?
Do pana, który mu pospawał przy ciągniku, wiesz?
Dobra, ja muszę wyjść na dwór. Spróbujemy to pasem wszystko szczepić, wiesz? Żeby nam się nie rozleciało. Czekaj. Kukumo się.
Tata się ci zapnąć.
Rozpiąć się chcesz? Tylko nic mi w ciągniku nie naciska. Albo nie, bądź zapięty, dobra? Zaraz ja zaczepię i pojedziemy. Cóż my tu mamy? Wszystko w błocie, upieprzone. O. Dobra. I teraz co? Jak to teraz szczepić, powiedzcie? Pasem, ale jak? Pasem, ale jak? Jakbym to tak przekręcił dookoła? Kurna, Olek. Męczy rozporek. Tu to możemy dać tak. Tu pod spodem. No myślę, żeby to miało sens. Coś takiego. Grzesiu ładnie siedzi. O.
Kurde, źle to zrobiłem. Już tak. Kurna, Olek. Źle zaczepiłem, to ucho zostawiłem. A w duszy. Z dołu dam najwyżej pas. Na mój rozum powinno się wstrzymać. Dobra, teraz mamy tak. To jest chyba od składania. Nie, to jest od podnoszenia. Dobrze, że się wyhaczyły, dziady. Ten jest od składania. O. Dobra. Cukierki brałeś?
Nie.
No to bardzo dobrze. Dobra, teraz patrzymy, czy nam wszystko działa jak należy.
Tatuś, a mówię staw.
Czekaj. To jest od składania. Dobra, teraz tak. Wąż chyba wyskoczył. Poczekaj. Ale, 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 aj, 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 aj. Trzymaj.
Żadnego.
Czemu to opakowanie jest takie poniszczone? Chyba się bawiłeś nim, co? E, e. Coś ci nie wierzę jakoś. Kamera ma w poważaniu, wyłącza się. Powiem wam najpierw, na czym polegała awaria. W siódemce mocowanie tej dolnej łapy jest zrobione mniej więcej tak. Nie jest takie pełne jak tu z dwóch stron, tylko coś takiego. Tu mamy jabłko, taki pierścień dookoła i po prostu ta łapa, jak pracowała, wyrwała ten pierścień, wypadła tam z mocowania, zerwał się wieszak i przy okazji przy agregacie się tam z- pękło.
Zrobili to, delikatnie pospawali, pękło znowu. Ojciec pojechał znowu na spawanie, a ja mu podnoszę maszynę, bo utopiła się stopka, położył jakiś tam kamień, drewko, utopiło się w diabły, więc znalazłem większy kamień, położyłem. Spróbuję teraz linę odczepić, bo się zakleszczyła oczywiście. No i biorę się za robotę, chociaż chciałem zacząć siać. Nie wiem, taka robota po nocy i ten, zamiast w domu siedzieć, piwo pić albo żonę poprzytulać, to nie. To kurde, zawsze, zawsze się coś spierdzieli. Żeby nie te awarie, to miałby to pole skończone, ja bym miał połowę zasianą, pojechałbym do domu dosypać sobie siewnik na jutro, na spokojnie, od jutra bym zaczął dalej siać. A ojciec dzwoni, że on tu... Miałem już dzisiaj nie jechać, miałem już dzisiaj nie jechać, a ojciec dzwoni, ty weź przyjedź, bo maszyna się zapadła i trzeba ją podnieść. No to jak już mówię, mam jechać, to wezmę ten siewnik, coś tam zasieję kawałek, spróbuję, zobaczę jak to idzie, ale już widzę, że teraz lina nie będzie chciała zejść. Kurna. Do dupy taka robota jest, tyle wam powiem, to jest do dupy.